Dzień dobry, jestem kierowcą.
Siema.
Zapraszam.
A miał być e, Opel Meriva?
Tak, jestem takim trochę szybszym, bo Oplem to z reguły nie jeżdżę. Ale teraz i tak, dzisiaj ja jeżdżę w ogóle od rana, bo mam taki jeden słuszny cel. No i trochę się też stresuję, bo od dzisiaj zacząłem taką przygodę raperską.
Raperską.
No, e, lubisz szybko jeździć?
No lubię, lubię, jak każdy facet.
Bo tutaj mamy trzysta koni e, i możemy się umówić tak, bo ja nie wiem, co ludzie sądzą o tym jeszcze, o tym, co zaśpiewam. E, no a mam już coś tam w głowie ułożone. E, umówmy się, że e, przejedziemy się szybko, zrobimy fajną jazdę, ale musisz mi powiedzieć, co sądzisz o mojej, mojej nawice.
No to dobra, dawaj.
Tylko robię to pierwszy raz w życiu, bo tak sobie wymyśliłem, tak dla hobby, można powiedzieć. Trochę też w słusznym celu.
No okej, dobra, to dawaj, lecisz.
Tro, trochę się stresuję. Ale to najlepiej będzie się zatrzymać. Yy... Na sekundę. Masz trochę czasu?
Tak, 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 pewnie.
Tutaj się zatrzymam.
Okej.
Trochę się stresuję.
Spoko.
Jak coś, to <clears throat> mów, co myślisz. Kiedyś w ogóle byłem przeciwnikiem rapu, w sensie nie słuchałem.
Ja słucham, bo lubię.
<clears throat> Nominował mnie taki Krzysiek do tego wyzwania.
Okej.
Zobaczymy. Ej, jestem najlepszym kierowcą Ubera i mimo, że Uber mi nie dał grosza, dla nich reklama, a dla mnie kariera, ogląda mnie Polska od gór aż do morza. Bardziej otwór kocham tylko kobiety, to dla nich napiszę kolejne wersety. Poznałem ich setki na swojej drodze, lecz w dalsze historie już lepiej nie wchodzę, jestem student. Rocznik dziewięć dziewięć siedem, jak doszedłem tu, gdzie jestem, to ja nawet nie wiem. Dzieciak z GoPro na szybie zaskakuje pasażerów, a hejterzy z sieci niszczą sobie zdrowie z nerwów. Rówieśniackie mordy cały czas fałszywe, póki wożę R ósemką albo Lambo, jestem gitem. Bez podróży sensu życia nie chcę widzieć, cztery loty za granicę odwołane w tydzień. Teraz sztuczny wirus niszczy gospodarkę, czy ktoś w końcu uratuje tę tonącą barkę, co? Zapamiętaj, synu, te epickie czasy, nie dość, że pandemia, to w dodatku Buczo dodał rapsy, co?
Wow, kozak! Kozak, kozak!
Ale się stresuję, kurde.
Zajebiste! Naprawdę kozak.
Ale poważnie?
To jest pierwsze? Pierwszy raz to robisz?
Dzisiaj rano napisałem tekst, no bo to taki szybki challenge jest na, na YouTube.
Rozpierdalasz! Rozpierdalasz, naprawdę.
To po prostu był taki challenge, takie wyzwanie. Teraz możemy jechać i wykorzystać pełne trzysta koni mocy.
Rozumiem, że będzie na szybki przejazd.
<clears throat> Jak chcesz szybki, to możemy od razu zrobić.
Naprawdę kozak, zrobiłeś coś kozak.
To lecimy.
Wow! Wow!
Pasy masz zapięte, bo z tyłu z reguły nie zapinają.
Tak, tak, tak. Wow! Co jest?
Kurde, to ma trzysta koni?
W podziękowaniu za, za wysłuchanie.
Jezus Maria.
Czas na nominację. D three Taylor, wiem, że zrobisz to bardzo dobrze. Hubert Pleskot na poprawę humoru. No i najciekawsza trzecia dla mnie, poszukiwacze okazji. Jestem ciekawy. Moją wpłatę znajdziecie na Instagramie. Ja wpłaciłem, wy też wpłacajcie. Dzięki, trzymajcie się.